Od niepokalanej dziewiętnastolatki po kobietę, która na drzewie w Poznaniu wąchała kwiatki. Zapraszam Was na kolejny przegląd dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Dziewiętnastoletnia dziewczyna z Kolumbii, która ku zaskoczeniu swoich rodziców zaszła w ciążę, broni się, że nigdy tego nie robiła, a o poczęcie oskarża złego ducha. Brzmi znajomo? Dziewiętnastolatka twierdzi, że od pewnego czasu doświadczała dziwnych snów, a w swoim pokoju odczuwała obecność czegoś nadprzyrodzonego. Tutaj warto zaznaczyć, że tak zwane nadprzyrodzenie zaczyna się od siedemnastu centymetrów. A tak poważnie, gdyby nie postęp w medycynie i dzisiejsze testy na ojcostwo, za dwa tysiące lat zdjęcie dziewiętnastolatki wisiałoby pewnie w każdym polskim domu. Numer dziewięć. We Włoszech wybuchł skandal po tym, jak okazało się, że płacząca figurka Maryi, którą jedna z mieszkanek kupiła w Medjugorje, do której już od siedmiu lat zjeżdżali się pielgrzymi, płacąc jej niemałe datki, to zwykłe oszustwo. Wynajęty detektyw ustalił, że rzekome łzy Maryi tak naprawdę pochodzą od świni, a sama pięćdziesięciotrzylatka to sycylijska bizneswoman w przeszłości karana za oszustwa. Do sprawy odniósł się nawet sam papież Franciszek, wprost twierdząc, że nie wszystkie objawienia maryjne są prawdziwe. Mieszkańcy Parczewa nie kryją zawodu. Na złość papieżowi dostrzegli Maryję na dwóch dodatkowych drzewach. Numer osiem. Do nietypowej interwencji służb doszło w Poznaniu w poniedziałek rano. Kamery miejskiego monitoringu uchwyciły kobietę, która jak gdyby nigdy nic siedziała sobie na jednym z drzew przy ulicy Wrocławskiej. Sprawa wzbudziła wiele pytań. Na przykład, to w centrum Poznania są jakieś drzewa? Kobieta nie potrafiła wyjaśnić, co tam robiła. Według strażników była też trzeźwa. Chodzą słuchy, że to dziennikarka T V P, którą oddelegowali do liczenia uczestników ostatniej manifestacji. Numer siedem. Ministerstwo Zdrowia pracuje nad nową regulacją, która uderzy w tak zwaną branżę beauty. Już wkrótce pacjentki i pacjenci nie powiększą sobie ust tam, gdzie chcą. Wśród zmian znajduje się bowiem zapis, że zabiegi powiększania ust będą możliwe tylko u lekarza. Ze zmian nie cieszą się kosmetolodzy. Ręce zacierają za to producenci słoików. Numer sześć. Już za miesiąc odbędzie się premiera najbardziej różowego filmu w historii kina. Na ekrany trafi Barbie z Margot Robbie i Ryanem Goslingiem w rolach głównych. Według scenografki Sary Greenwood przy budowie scenografii do filmu użyto tak dużo różowej farby, że spowodowało to jej międzynarodowe braki. Tak, przy budowie scenografii użyto tak dużo różowej farby, że w nadchodzącej adaptacji Różowej Pantery na Netflixie Różowa Pantera podobno będzie czarna. Numer pięć. Firma Bolt, chcąc zmotywować ludzi do prawidłowego korzystania z hulajnóg elektrycznych, wprowadziła funkcję, dzięki której przewrócone hulajnogi od teraz będą dziękować Wam, kiedy podniesiecie je do pionu.
Dziękuję.
Firma ma nadzieję, że rozwiązanie to zachęci ludzi do działania w duchu społecznym i przyczyni się do zmniejszenia negatywnych skutków wandalizmu. Tak, hulajnogi podnoszone z ziemi będą mówić Wam dziękuję, z kolei te przewracane
Rzeczywiście! Ała, to wszystko boli!
Numer cztery. Kilka dni temu kamery monitoringu na terenie Nadleśnictwa Dobrocin uchwyciły pojazd, którego właściciel postanowił pozbyć się śmieci w lesie. Straż Leśna szybko ustaliła sprawcę i nałożyła na niego grzywnę w śmiesznej wysokości sześćset złotych. Jeszcze śmieszniejsze było jego tłumaczenie. Mężczyzna twierdził, że nie wyrzucił śmieci do lasu, a jedynie zostawił je tam na chwilę, bo potrzebna mu była pusta przyczepka. Po śmieci planował wrócić w najbliższą sobotę. Dokładnie tak samo tłumaczę to sobie, kiedy zostawiam naczynia w zlewie. Tylko na chwilę. W sobotę przyjdę i wszystko umyję. Przynajmniej trochę nasiąknie. Tymczasem patelnia w moim zlewie po miesiącu.
How dare you?
Numer trzy. Kilka dni temu grupa turystów przejeżdżających przez park Yellowstone w Stanach Zjednoczonych natknęła się na nowonarodzonego łosia. Zamiast jednak zostawić ciele w spokoju, jego matka pewnie żerowała niedaleko, ci zapakowali je do samochodu i udając bohaterów, zawieźli zwierzę na policję. I tak ironicznie okazali się jeszcze większymi łosiami niż łoś, którego na siłę chcieli ratować. Nawet jeśli ich intencje były dobre, przemieszczając dzikie zwierzę popełnili przestępstwo federalne i grożą im poważne konsekwencje. Jak przypominają władze parku, przemieszczanie cieląt eliminuje jakąkolwiek szansę na ponowne odnalezienie ich przez matkę. Mały łoś został puszczony z powrotem do lasu. Jego stan jest jednak nieznany. Ech, co za czasy. Ludzie zabierają zwierzęta z lasu, ale chociaż w zamian zostawiają śmieci. Numer dwa. Kobiety stojące za sukienką, która w dwa tysiące piętnastym roku podzieliła internet bardziej niż PiS Polaków, zabrały głos po niemal dziesięciu latach.
I'm Caitlin, this is Grace, and we are responsible for that dress.
W ramach przypomnienia, jaka według Was była ta sukienka? Biało-złota czy niebiesko-czarna? Bo według córki autorki zdjęcia
Definitely blue and black. <laughs>
historia sukienki jest dość zabawna. Kilka tygodni przed ślubem kobiety jej matka wysłała jej zdjęcie sukienki, którą zamierzała ubrać na wesele, a ta na to
Why is my mum wearing a white dress to my wedding?
pokazała ją więc mężowi, a ten na to
Well, it's not, it's blue and black.
to samo jego rodzice. I tak fotka wylądowała na Tumblrze, stamtąd na BuzzFeedzie i dalej poszło. A tak sukienka prezentowała się w dniu ślubu. Jeszcze jakieś wątpliwości? Zaskakujące, że zaledwie siedemdziesiąt cztery procent osób dostrzegało na tym zdjęciu prawdziwe barwy. Reszta najwyraźniej za długo wpatrywała się w papieża. Numer jeden. A propos, marka odzieżowa Cropp nieźle sobie ostatnio nakropiła, ogłaszając promocję, w której zniżkę w wysokości minus trzydzieści procent miało otrzymać pierwsze dwa tysiące sto trzydzieści siedem osób. W dodatku na kod Yellow, co było jawnym nawiązaniem do papieża Polaka. Kiedy na sieć wylało się wiadro krytyki, ta już kilka godzin później poprawiła promocję, jednocześnie udając głupa, że akcja wcale nie miała nawiązywać do godziny śmierci Jana Pawła drugiego.
What are you doing?
Jak ktoś skomentował, w sumie fair enough. Tak samo oni nie wiedzieli, że dwa jeden trzy siedem i żółty są powiązane z papieżem, jak papież nie wiedział o P w kościele. Okej, tym powiązanym jak dzieci w piwnicy akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów, wpadnijcie na mój nowy Instagram. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!